Świnoujska Policja opublikowała wczoraj zdjęcie, jak tutaj dzielnie strzegą, zdecydowanie bronią. Zdjęcie zrobione, robota wykonana, można wracać. No dobra, podjadę na te trzy przejścia tutaj, podjadę na Garc i podjadę jeszcze do Albeku. Zobaczymy, czy naprawdę Straż Graniczna i Policja czegokolwiek tu pilnuje, czy po prostu chłopaki przyjechali, wykonali polecenie komendanta, zdjęcie zrobili, mediom wrzucili informację i jest pięknie, ładnie i bogato. No tak to wygląda teraz. Niedziela. Jedziemy dalej. Zobaczymy. Przejście graniczne Garc. Może tutaj znajdziemy funkcjonariusza Straży Granicznej, może tu znajdziemy funkcjonariusza Policji Obywatelskiej. No patrz panie, nie udało się. No patrz panie, nie udało się. A na zdjęciach w internecie tak ładnie chłopaki wyglądają. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Jesteśmy na przejściu granicznym w Albek, Świnoujście Albek i tutaj, i tutaj, jakie jest moje wielkie zdziwienie, również nie ma ani Straży Granicznej, ani Policji Obywatelskiej.